Siemaneczko. W dzisiejszym odcinku Peugeot czterysta siedem dwa zero diesel i sposób na zapieczone pióra wycieraczek, na ich demontaż. To to zaczynamy. Klucze, które nam będą potrzebne, to duża grzechotka i nasadka numer szesnaście. Odkręcamy śrubę mocującą pióro. Możemy potraktować to środkiem penetrującym, w tym przypadku to W D czterdzieści. Trzeba zalać, odczekać jakieś pięć, dziesięć, piętnaście minut i próbujemy dalej. Demontuję to po prostu bez ściągacza, ponieważ bardzo ciężko jest tu dojść, gdyż plastik mamy w głąb i nie mamy za bardzo jak tu podejść łapkami po prostu, więc spróbujemy na razie ręcznie. Po odczekaniu piętnastu minut pierwsza próba demontażu. Trzeba tutaj obruszać. Tu je-, mamy dookoła wieloklin i on tam po prostu w wyniku korozji jest zapieczony i może być z tym problem. Raczej to się nie uda z doświadczenia, więc zaraz spróbujemy raczej drugiego sposobu. Drugim sposobem jest użycie, to znaczy podgrzanie elementu dookoła. O, tylko nie grzejemy jakoś bardzo tak, żeby nie nagrzała nam się śruba, bo nic nam to wtedy nie da. Dookoła grzejemy nawet dalsze części, uważamy tylko na plastik, żeby nigdzie nie przytopić. Wtedy materiał nam się rozszerzy i spróbujemy wtedy dać środek penetrujący W D czterdzieści, kto tam co woli. Powinien on się nam dostać wtedy na wieloklin, rozpuścić korozję i wtedy powinno nam to lżej po prostu zejść. Jeśli mamy już rozgrzaną maszynę, po prostu delikatnie ogrzewamy powierzchnię, tak aby nie przytopić plastiku i żeby śruba nam się nie nagrzała, bo wtedy jest to bez sensu, bo rozgrzewamy dwa elementy, one się rozszerzają nam podobnie, także lepiej nawet dalej, po prostu ta temperatura i tak przejdzie w tamtą stronę i może nam się to po prostu nie grzejemy jakoś bardzo długo.
Zobaczymy zaraz, co nam to da. Ale z doświadczenia pomaga. Teraz możemy spróbować albo od razu ściągać, albo psikać to środkiem jeszcze raz. On wtedy powinien wniknąć w wieloklin, rozpuścić tą korozję i powinno nam to w jakiś sposób puścić. O, proszę bardzo. Czyli w skrócie element dookoła, czyli w tym przypadku ramię wycieraczki podgrzaliśmy, materiał się rozszerzył i po prostu środek wpłynął nam tutaj, widzicie, to jest wieloklin i on po prostu nam tu siedział, korozja, wszystko. I dlatego jak rozszerzyliśmy, środek wniknął nam w wieloklin, rozpuścił korozję i można powiedzieć, że pióro odeszło jak ręką odjął. <laughs> Pozdrawiam i czekajcie na kolejne poradniki.